Bądźcie gotowi na święta. Zaczynamy cykl Wielkie przygotowania świąteczne. Ja pokażę Wam, jak zrobić doskonałe pierniczki domowe, takie na szybko, ale i również, kiedy zapukają do nas niespodziewani goście, pokażę, jak zrobić domowe świąteczne ciasto. A Gabrysia wprowadzi Was w tajniki makijażu.
Tak, pokażę Wam, jak wykonać prosty makijaż na Wigilię, a może i na Sylwestra. Co myślisz, Aniu?
A pewnie, nawet jeżeli w tym roku zostajemy na Sylwestra w naszych domach, fajnie będzie wiedzieć, jak wykonać prawidłowo taki makijaż. A co zrobimy z tym z drugiego rzędu?
A ja wyszukam dla Was kilka sposobów, jak możecie zadbać o swój odpoczynek, komfort, relaks i zdrowie.
Oglądajcie nas, subskrybujcie, dawajcie łapki do góry i koniecznie komentujcie. Zapraszamy!
Mhm.